Teraz poznasz, jak planować skuteczne kampanie marketingowe w placówkach medycznych. Analiza SWOT pozwala ocenić mocne i słabe strony placówki oraz zidentyfikować szanse i zagrożenia rynkowe. Mocne strony to na przykład zaufanie pacjentów czy doświadczenie. Słabości: niska widoczność online lub ograniczony budżet. Szanse to na przykład wzrost telemedycyny, zagrożenia, silna konkurencja, zmiany przepisów lub brak edukacji pacjentów. Cele powinny być konkretne, mierzalne, osiągalne, istotne i określone w czasie, czyli SMART. Przykład. Zwiększyć liczbę pacjentów o dwadzieścia procent w sześć miesięcy, realistycznie i konkretnie. Cele warto ustalać wspólnie z zespołem. Zwiększa to ich zaangażowanie i realność wykonania. Harmonogram dzieli strategię na działania roczne, kwartalne i miesięczne. Roczny plan zawiera kluczowe kampanie, wydarzenia i budżet, na przykład akcje profilaktyczne czy święta zdrowia. Kwartalnie planujemy większe kampanie, a miesięcznie konkretne zadania, jak publikacja bloga czy start reklamy. Do planowania używaj narzędzi jak Asana, Trello czy Google Calendar. Pomagają trzymać rytm działań. R O I to stosunek zysku do kosztów kampanii. Pokazuje, czy działania marketingowe się opłacają. Przewiduj R O I przed startem działań, bazując na danych z poprzednich kampanii i analizie rynku. Używaj Google Analytics, Ads i testów A B, by lepiej zarządzać budżetem i optymalizować wyniki. Zarządzaj zespołem poprzez jasny podział ról, szkolenia i dobrą komunikację to klucz do skutecznej realizacji. Jeśli nie masz własnego zespołu, agencja marketingowa może zająć się kampaniami, S E O, contentem czy reklamą online. Regularnie oceniaj efekty pracy agencji i ustalcie konkretne K P I. To gwarantuje skuteczną współpracę. Strategia, cele, harmonogram i budżet to fundamenty każdej kampanii. Zespół i agencja pomagają je zrealizować. Skuteczny plan marketingowy w medycynie to nie tylko działania, to także analiza, przewidywanie i ciągła optymalizacja.